Spalanie gazu, obojętne czy gazu konwencjonalnego, czy gazu z łupków, emituje dwa razy mniej gazów cieplarnianych, dwutlenku węgla i innych. Ale proszę Państwa, my jesteśmy zajęci wszyscy walką z ocieplaniem klimatu, czy ze zmianami klimatycznymi, a my zapomnieliśmy zupełnie, że front walki o emisję czy redukcję zanieczyszczeń klasycznych, czy ograniczenie emisji zanieczyszczeń klasycznych pochodzących z paliw kopalnych, przede wszystkim węgla czy ropy naftowej, jest znacznie bardziej ostrzejszym frontem, tylko że nie jest globalny, tylko jest regionalny. I tu chcę powiedzieć, że gaz łupkowy też jest naszym przyjacielem, dlatego że gaz łupkowy nie emituje dwutlenku siarki i nie emituje pyłu. A w tej chwili akurat w ramach polskiej prezydencji mam przyjemność koordynować, czy powiedzmy, prawda, ustalać stanowisko unijne w sprawie nowych pułapów emisyjnych tych zanieczyszczeń klasycznych, czyli dwutlenku siarki, tlenku azotu, amoniaku, lotnych związków organicznych i pyłu po raz pierwszy. I chcę powiedzieć, że jest to naprawdę puszka Pandory. Jest to bardzo ostra walka i propozycje, jakie są na Polskę, wynikające z naszych zobowiązań unijnych, są minus sześćdziesiąt procent dwutlenku węgla w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego, w ciągu dekady, i minus dwadzieścia pięć procent emisji pyłu drobnego frakcji dwa i pół mikrona, tego pyłu, który przenika bezpośrednio do naszego krwiobiegu i jest przyczyną szeregu chorób, w tym nowotworowych. Więc proszę to mieć na uwagę, na uwadze, że gaz łupkowy załatwia dwie sprawy. Załatwia zmiany klimatu w sensie pozytywnym i załatwia nam pewną ulgę w zwalczaniu emisji zanieczyszczeń klasycznych. Tak się układa, że ten gaz jest po przekątnej od Szczecina do Rzeszowa. Są to tereny słabiej zaludnione czy słabo zaludnione. Są to tyle tereny o stosunkowo niższych walorach środowiskowych. Są to tereny ubogie. A zatem jest to szansa na rozwój tych terenów, jest to szansa na to, żeby społeczność lokalna była bogatsza. Najbogatszą gminą w Polsce jest jaka gmina? Gmina Kleszew, która jest gminą pod Bełchatowem. Dlaczego? A no właśnie, na węglu brunatnym zbudowała swoją potęgę. A następna w kolejności jest daleko, daleko z tyłu. Więc jest to szansa dla społeczności lokalnej, o ile społeczność lokalna będzie przekonana, że wydobywanie gazu łupkowego to nie jest coś, co pokazywał nam film pod tytułem Gasland. Poza Ministerstwem Środowiska, które wydaje koncesję, jest Generalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która będzie dbała o właściwe wykorzystanie terenu, gdzie takie wiertnie będą instalowane, a zwłaszcza będzie dbała o to, żeby obszary Natura dwa tysiące nie ucierpiały z tego powodu. Mamy, proszę Państwa, Krajowy Zarząd Gospodarki Wodnej, który będzie dbał o dobre pozwolenia wodnoprawne, bo woda będzie kluczowa dla tego typu procesu, o tym za chwilę. Mamy wreszcie Wyższy Urząd Górniczy, który będzie zatwierdzał plany techniczne takiej wiertni. Więc reasumując, my jesteśmy naprawdę zwarci, gotowi i mówimy tak dla gazu łupkowego.
Mamy, <clears throat> mamy pierwszą rzecz, która jest związana z decyzją Ministerstwa Środowiska, czyli danie koncesji na rozpoznanie i poszukiwanie. To jest niewinna czynność, ale niewinna i winna. Dlatego, że żeby poszukiwać gazu łupkowego w Polsce, trzeba się dowiercić do głębokości trzech kilometrów. A z kolei prawo środowiskowe mówi tak, że każde wiercenie na głębokość powyżej jednego kilometra to jest ingerencja w środowisko i to poważna ingerencja w środowisko. A zatem, jeżeli jest to znaczące oddziaływanie na środowisko, to organy ochrony środowiska mogą nakazać uwarunkowań środowiskowych dla takiej działalności, więcej, mogą nakazać wykonywanie raportu środowiskowego. I jesteśmy w domu. Jeżeli tak się dzieje, jeżeli jest raport środowiskowy do wykonania, to Inspekcja Ochrony Środowiska, którą kieruję, ma prawo się przyglądać takiej inwestycji. Jeżeli w trakcie jej wykonywania nie są wypełniane te wymogi środowiskowe, no to co inspekcja zamyka na klucz. Więc mamy, wstępnie patrząc i oceniając nasze prawo pod kątem wyzwań, instrumenty, które wierzę, pozwolą na ucywilizowanie tego procesu. I wreszcie woda. Woda jest tutaj, proszę Państwa, kluczowa i zacznę od tego, że nie ma konfliktu między wodą geotermalną, wodą podziemną, którą używamy dla celów pitnych, bo one się znajdują na znacznie niższym poziomie. To jest dwieście pięćdziesiąt do trzystu metrów. My wiercimy trzy tysiące metrów. I teraz, żeby nie przebić tej warstwy wodonośnej, to trzeba wiercić w sposób szczelny. Trzeba zrobić to tak, żeby nie przekłuć tego zbiornika. I żeby zrobić to tak, żeby gaz, czy ewentualnie z tego płynu używanego do szczelinowania, w którym są zawarte małe ilości chemikaliów, żeby te chemikalia nie zanieczyszczyły tej wody podziemnej. To jest rzecz opanowana i trzeba tak to robić zgodnie z najlepszą dostępną technologią, żeby nie było przebicia tego, tego prawda, podziemnego zbiornika. Teraz dalej. Skąd wziąć wodę? Do y, szczelinowania potrzeba ogromnych ilości wody. Stany Zjednoczone są państwem bardzo bogatym w wodę i w Stanach Zjednoczonych tej wody się nie żałuje. Tej wody się nadużywa. Stąd ta woda, która wraca na powierzchnię, jeżeli się nadużywa, pojawi się na powierzchni. Ale Polska jest krajem bardzo ubogim w wodę. Mamy tysiąc pięćset metrów sześciennych wody na mieszkańca rocznie. Jesteśmy na końcu krajów unijnych. A zatem woda to nasz skarb. Musimy gospodarować wodą w sposób bardzo oszczędny, bardzo racjonalny. I stawiam od razu hipotezę. Będziemy wydobywać gaz łupkowy w oparciu o recyklingowaną wodę do szczelinowania. A żeby się nie rozlało mleko, prawda, to będziemy więcej, będziemy mieli przenośne, ruchome stacje oczyszczania tej wody, w której zawarte są chemikalia, która powraca na powierzchnię.
Jest to dobry interes, jest to dobra, innowacyjna technologia oczyszczania właśnie takich w cudzysłowie ścieków po szczelinowaniu. Im więcej wydobędziemy tego gazu, tym mniej będziemy importować gazu z Rosji, a jest to wrażliwa politycznie sprawa, tym mocniejsze będzie nasze bezpieczeństwo energetyczne i tym mocniejsze będzie nasze bezpieczeństwo ekologiczne.
Można powiedzieć, że została podjęta debata ogólnonarodowa, jakim to możemy stać się Kuwejtem, czy innym bogatym krajem, czy, czy Norwegią, jeśli chodzi o ropę, jakim bogatym krajem, jeśli chodzi o gaz. Zachowałbym bardzo daleko idącą wstrzemięźliwość. Powielamy model amerykański i, i kanadyjski, bo innego nie ma. Tam gaz wydobywa się z głębokości siedmiuset metrów. U nas, jak mówił pan minister, z głębokości trzech kilometrów. Natomiast nie wiemy w dalszym ciągu, jaka będzie opłacalność tego interesu. I teraz takie to ogólnonarodowe skrzyknięcie i takie ogólnonarodowe referendum niemalże, jak to opodatkować, co z tym zrobić. No nie szykujmy się do strzyży, kiedy nie urosła jeszcze na tym baranku ta wełna. Poczekajmy, aż będziemy troszkę więcej wiedzieli. To jest równanie ze zbyt wieloma niewiadomymi, by można mówić o tym, jak to opodatkowywać, jak to robić. No dał przykład w niefortunnym wystąpieniem w expose, niefortunnym sformułowaniem dotyczącym opodatkowania kopalin. Ja podejrzewam, że to zostało wpisane do expose premiera na użytek właśnie troszkę gazu łupkowego, żeby uspokoić troszkę, żeby będziemy mieli. Natomiast no, wyszło tak, jak wyszło, czyli wyszło nie za dobrze. Mam nadzieję, że kryzys finansowy, jaki pustoszy Europę i cały świat, będzie miał jeden pozytywny skutek, że troszkę zawróci, nie wiem, pan minister zajmujący się środowiskiem pewnie mnie zgromi, ale zawróci troszkę Europę z tego ślepego pędu ku tej ekologii w momentach i w kierunkach zupełnie bez sensu niekiedy. To zaczyna robić na mnie wrażenie, że po prostu rozdęto nową gałąź gospodarki, nową gałąź przemysłu i tam sobie bardzo wiele firm i ludzi uwiło fajne gniazdka i robi fantastyczny biznes, który jest nijak nieuzasadniony względami ekonomicznymi na poziomie społeczeństw, na poziomie społeczności i na poziomie krajów. Mamy dwa potężne lobby przeciwko sobie, czyli lobby rosyjskie, o tym mówiono w poprzednim panelu, no, które właśnie będzie wytaczało wszelkie armaty po to, żeby nas odwieść od tego wydobycia. No powiedzmy, że Rosjanie nie są w Unii Europejskiej, mają nieco mniejsze możliwości, ale mają pieniądze na to, żeby skutecznie lobbować. No i lobby atomowe francuskie, jak sobie tam je nazwiemy, które jest zainteresowane rozwojem innych technologii. Obserwowałem to bardzo uważnie w Stanach Zjednoczonych, które no, były importerem gazu i w związku z tym nasz terminal, który, a takich terminali w Stanach Zjednoczonych jest chyba siedemdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. Nasz terminal, który sobie budujemy w Świnoujściu po to, żeby przywozić gaz, będziemy tam tłoczyć nasz gaz i sprzedawać i oby do tego rzeczywiście doszło.
W Polsce prasa można, długo przegapiła gaz łupkowy, to znaczy do jesieni dwa tysiące dziewiątego roku gaz łupkowy był, dominował w prasie specjalistycznej i nawet poziom wiedzy dziennikarzy był niewielki, również dziennikarzy ekonomicznych na ten temat. Oczywiście była grupa dziennikarzy, która zajmowała się sektorem naftowym, gazowym i, i, i oni doskonale orientowali się. Ja pamiętam, że my żeśmy na jesieni dwa tysiące dziewiątego roku taką podjęli decyzję redakcyjną we wszystkich redakcjach, które tworzymy, że od pewnego momentu w każdym numerze ma się ukazać tekst o gazie łupkowym. Chcieliśmy stworzyć takie story i to rzeczywiście nam się udało. Nie było początkowo żadnych, tak jak przeglądałem media, ostrzejszych reakcji na czy prób zwalczania. To było kilka miesięcy takie miodowe w mediach, kiedy, kiedy Polacy się fascynowali między końcówką dwa tysiące dziewiątego, początkiem dwa tysiące dziesiątego roku, fascynowali się gazem łupkowym jako wielką nadzieją. Bardzo mało mówiło się o, o, o problemach z tym związanych, czyli można powiedzieć, nikt nam nie wprowadzał a, takich przeciwwskazań do, do świadomości. Wynika to z dwóch rzeczy. W Polsce tak naprawdę nie istnieje prasa ekologiczna i prasa stricte lewicowa. Znaczy mamy prasę lewicowo-liberalną i prasę liberalną i prawicową, natomiast de facto jest bardzo mało mediów stricte lewicowych. Gdybyśmy się mieli zastanowić, no to byśmy mało mogli ich wskazać, a one były źródłem, głównym źródłem w Europie przenoszenia tych lęków wokół gazu łupkowego, więc nie było nośnika, po prostu fizycznie nie było gdzie zaimplantować owych lęków. I mam wrażenie, że już w dwa tysiące dziesiątym roku zaczęto je propagować poprzez bardziej profesjonalne agencje P R-owe. Gazprom jest znany z tego, że wynajmuje poważne agencje P R-owe i buduje swój wizerunek i załatwia swoje interesy już nie w taki sposób, jak sobie często to wyobrażamy, że tam ma, namówi Putina, żeby kogoś zaatakował, czy, czy, czy jakiś szpiegów wyśle, tylko że normalnie poprzez agencje P R-owe działa w Europie i to agencje nie rosyjskie, tylko wynajęte w Europie Zachodniej. I zaczęły się pojawiać teksty, które, ja może nie będę wymieniał tytułów, ale teksty i publikacje, które sprawiały wrażenie właśnie podrzucanych przez, przez lobby gazpromowskie, czyli wzbudzania, wzbudzania owych lęków. One nie odegrały większej roli, po pierwsze dlatego, że nawet gazety, które je publikowały, publikowały więcej tekstów przeciwstawnych, czyli takich, które, które wzbudzały nadzieję na ten wielki boom w Polsce. Głównie nagłaśniano konflikty wśród mieszkańców, sprawa Rogowa, o której tutaj pan zdaje się wspominał, która była całkowitą hucpą, to znaczy wymyślona od początku do końca, bo tam znaleziono problemy ekologiczne w studniach, zanim wydobyto, czy zaczęto jakiekolwiek eksploatację owego gazu łupkowego. Natomiast ze sprawą Rogowa przyjechał do Polski Joseph Bove, który eurodeputowany Zielonych, który, który doskonale odkrył, że mamy taki problem i takie, taką miejscowość jak Rogowo i starał się nagłośnić. Jak? Tak, Grabowca, przepraszam. Grabowca, tak, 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 tak. Tak, tak, Grabowca, tak, tak, tak. Ja tutaj przekręciłem, bo patrzę na dwa teksty Grabowca i on, on, on odkrył właśnie, że mamy problemy. Oczywiście wszystko to nie zostało poważnie odebrane w polskich mediach. Raczej, raczej skoncentrowały się na opisie sytuacji niż na, nie, nie przyjęto jego, jego narracji. Nie jest tak, że, że nie miało to żadnego oddźwięku, szczególnie jeżeli prześledzimy portale internetowe, to, to widać było, że, że byli blogerzy i pojawiła się pewna ilość wpisów czy, czy bardziej szczegółowych publikacji, które no, sprzyjały jego działalności, ale generalnie rzecz biorąc w Polsce odniosło to bardzo słaby efekt. Wynikało to też z porozumienia politycznego, które zawarło większość partii, a szczególnie PiS z Platformą. Jest to ciche porozumienie, znaczy nigdzie nie pisane, ale pojawi, jeżeli państwo, przejrzą Państwo wywiady czy, czy, czy Jarosława Kaczyńskiego, czy, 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 czy niektórych polityków Platformy, a już oficjalnie mówią o tym w kuluarach, to to, że wokół gazu łupkowego jednak ten popis zaistniał, to znaczy, że, że jest to dobro narodowe. Natomiast paradoksalnie sprawę problemów ekologicznych związanych z gazem łupkowym poznaliśmy dzięki obecnemu prezydentowi, jeżeli Państwo pamiętają jego taką bardzo niezręczną wypowiedź, że musimy się przyjrzeć problemom, jakie stworzy wydobycie gazu łupkowego w odkrywkowych kopalniach. Oczywiście ta niezręczność spowodowała, że opozycja czy, czy, czy kontrkandydaci wykorzystali to i natychmiast nagłośnili. I w związku z tym Ca, cała prawdopodobnie akcja, która miała być związana z próbą wprowadzenia tematu po, po już zwycięskiej kampanii, została zupełnie spalona i zmarnowana. No, po prostu absolutnie na gafa i nieprzemyślana wypowiedź zniszczyła chyba, chyba coś więcej niż tylko. I tak to wynikało, bo nasilenie właśnie publikacji dotyczących problemów ekologicznych było w tym okresie.
Więc po pierwsze ja w pełni podzielam ten pogląd, że jest absurdalne to liderowanie Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ekologię światową. My możemy być ofiarami tego liderowania i trzeba tu znaleźć równoważny, czy powiedzmy możliwy do osiągnięcia ekonomicznie poziom ambicji. Jestem świadkiem tego właśnie ambitnego podejścia akurat teraz, kiedy renegocjujemy te pułapy emisyjne na poszczególne państwa członkowskie i chcę powiedzieć, że jest absolutnie masowa, masowy opór krajów unijnych przeciwko temu, co wymyśla Komisja Europejska. Nie utożsamiajmy nas jako Unii Europejskiej i państw członkowskich z Komisją Europejską. To Komisja Europejska jest tym złym duchem. To ona ma takie ambicje, bo ci urzędnicy się trochę nudzą i oni wymyślają te ambitne plany. Natomiast chcę powiedzieć z satysfakcją, że minister Kraszewski, już były minister środowiska, był jedynym ministrem, który się sprzeciwił, prawda, celowi ograniczenia emisji gazów cieplarnianych w perspektywie roku dwa tysiące pięćdziesiątego osiemdziesiąt procent. To było na Radzie Ministrów, prawda, Radzie Europejskiej Ministrów w czerwcu w Luksemburgu. Ja się sprzeciwiam tak samo tym drastycznym cięciom pułapów emisyjnych na zanieczyszczenia klasyczne. Nazwałem propozycję Komisji jako nielegalną, dlatego że ona wychodzi ponad prawo unijne obowiązujące dzisiaj i to, które nas będzie obowiązywać czy wiązać w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego. To pierwsza rzecz. Druga rzecz. Jest tu ze mną kolega, prawda, z Inspekcji Ochrony Środowiska, z Generalnego Inspektoratu. Ja nie miałem czasu z uwagi na obowiązki prezydencji być w Kanadzie, ale kolega był i kolega wrócił spokojny. Nie widział tam żadnych tragicznych zdarzeń, prawda, środowiskowych. Być może, że Kanadyjczycy wybrali taki program pobytu, że, prawda, akurat było to zjawisko, które da się zaakceptować wzrokowo, zapachowo, prawda, i tak dalej. Następna sprawa, proszę Państwa, myśmy mieli trzy takie incydenty, jeśli chodzi o te bunty lokalne. To był Niestków na Pomorzu. Uważam, że to była czysta panika przed tak zwanym zwierzęciem, którego nie znamy, prawda. Dalej był to Rogów koło Torunia, gdzie rzekomo się zatrzęsła ziemia, prawda, i chałupa się prawie rozwaliła. To było wynikiem tego, że przyjechał ciężki sprzęt. No trudno, czasem się trzęsie, ale to przejechało i przestało się trząść. No i ten Grabowiec. Dodam, żeśmy pobrali nie tylko próbki wody ze studni, prawda, tego pana Roszczyka, bo tak się nazywał ten gospodarz, który się skarżył, ale żeśmy pobrali próbki wody z, z wody podziemnej, ze zwierciadła wody podziemnej i tam też żeśmy nie stwierdzili żadnych problemów, które by wynikały z tego pierwszego, prawda, wiercenia w tej okolicy.
I teraz a propos tej paniki na Pomorzu i tego kamiennego kręgu. Proszę wziąć pod uwagę na poważnie jedną rzecz. W Bałtyku jest dużo broni chemicznej zatopionej. Ja grałem, myśmy grali, prawda, tą bronią chemiczną jako temu czynnikowi, który powinien postawić tamę przeciwko kładzeniu na dnie Bałtyku, prawda, tego gazociągu Nord Stream. Mówiłem wielokrotnie i w Helsinkach, i w Sztokholmie, prawda, i w Kopenhadze, i w Warszawie. Nie dla Nord Streamu. Mówiłem nawet na Hawajach, bo tam był tak zwany międzynarodowy dialog, prawda, na temat zatopionej broni chemicznej. Mówiłem tak samo w Sopocie w kwietniu tego roku. Zaczęło się od detonacji, prawda? Zaczęło się od detonacji bomb, powiedzmy, chemicznych w Zatoce Fińskiej przez Finów, przez samych Finów, prawda? Dzień przed daniem zgody na ten odcinek Nord Streamu, który biegnie przez wody terytorialne Finlandii. Co chcę powiedzieć? Ta broń jest wydobywana czasami przez rybaków, także naszych. Nasi rybacy byli podkupieni przez ludzi Nord Streamu, żeby nie raportowali o tym, że wyławiali tą broń. I to jest fakt. I to jest fakt. Więc pokazuje, jak, jakie są macki, prawda, Nord Streamu i jak one próbują tutaj nie tylko rybaków, ale w tym wypadku na przykład społeczność lokalną Niestkowa, jak gdyby zmobilizować do działań anty, antyłupkowych.
Mamy ogromną szansę na to, żeby Polacy mieli takie źródło sukcesu. To nie chodzi już tylko o gaz, o, o dywersyfikację, oderwanie się od Rosji, ale Polakom jest potrzebny sukces, taki prywatnie, że nam się coś naprawdę udało. I nawet jeżeli to jest tak, że jak Arabom Allah zrządzi, że mają ropę, a nam opatrzność zrządzi, że będziemy mieli gaz, to będzie to i tak nasz sukces. I warto też zainwestować w ten sukces, to znaczy w to przeżycie sukcesu, bo to buduje inne społeczeństwo, inaczej też nastawia ludzi do działania. Realnie ja nie wierzę w to, żeby były gigantyczne dochody z jakiegokolwiek i wielkie, i wielkie zmiany gospodarcze w wyniku wydobycia samych kopalin. Jest taka świetna książka o petrodolarach, jak petrodolary nawet zatruwały niektóre gospodarki. I widać wyraźnie, że gospodarki, które się uzależniły od petrodolarów, nawet w pewnym momencie są niezdolne do innego rozwoju. Ale są takie gospodarki jak Norwegia, kiedy, kiedy po prostu mądrze wykorzystano zarówno poczucie sukcesu, jak i same źródła gazu. I naszą rolą, czyli rolą też dziennikarzy może być to, żeby Polakom pokazać taką nową nadzieję i że, że, że przed Polską stoi, stoi szansa, że nie musimy być zaułkiem Europy, zakątkiem, który nie ma nic do powiedzenia, tylko że my mamy coś, co może być symbolem Polski, źródłem sukcesu. Warto, to wszystko zależy od tego, jak, jak my to pokażemy.